W tym filmie będzie, co prawda, co prawda będę miał, co prawda, najlepsze mody do BeamNG, a co prawda jak najbardziej mam takiego moda. Nazywa się, co prawda, Gavril Vertex. Co prawda to jest taki mod taki szalony, co prawda jeden z takich najbardziej szalony, bo wam pokażę samochód, jaki jest. Dobra, jest taki. Wchodzisz do Gavril Vertex, jest taki latający, co prawda, tutaj samochód, taki samoloto samochód, czyli że to jest tak jakby taki samolot. A co prawda jak najbardziej zobaczymy, jak poleci. Co prawda też pobrałem mapkę. Mapka się nazywa, co prawda wam pokażę. Mod się, też nawet pobrałem takie, taką bibliotekę, bo żeby pobrać też ten autobus taki, ale też i ten mod się nazywa Crash, Crash, Crash Hard dwa zero Map. Taka mapka jest. Co prawda to jest jeszcze dwa zero, czyli że, czyli że chyba jeszcze była taka, czy jeszcze tam jest taka mapka, że chyba, no zobaczę w ogóle, jak wygląda ten Crash Hard. Co prawda czasami wpisywałem Crash Hard. Co prawda wpisuję Crash Hard i wtedy jest tu auto w ogóle, bo też jest taki tutaj właśnie Crash Hard, to jest chyba ten jeden zero, nie wiem. Ta mapka taka, dobra. Także grajmy dalej, zobaczmy. Dobra, zobaczcie, jak on leci. Jeny. Okej. Poza mapę chyba już wylecę. Wiedziałem, że poza mapę, ale dobra. Także tak to wygląda, dobra. Jedź, także... Okej, także chyba... Nie w ogóle jak... Dobra, także w ogóle tak w stu procentach nie wiem, jak się steruje tym samochodem. Wykry-, ten samochód wykryłem, co prawda, w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Wykryłem ten samochód. Miałem tego moda pierwszy raz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak, jak też nawet nie, jeszcze nie miałem kanału jeszcze na YouTubie, co prawda nie miałem. Szczególnie, dobra, także tak to wygląda, dobra, także, ale go rozwaliło, dobra, także BeamNG Drive to jest taki dynamiczny soft body physics, co prawda jest testow-, był testowany co prawda w dwa tysiące dwunastym, a dodano w dwa tysiące trzynastym grę, ale dobra, co prawda jest taki, co prawda, jak to wygląda, dobra. Ciekawostka, że nie chcę zmienić obrazka autobusu. Dobra, także, bo ten obrazek, bo te zdjęcia tego autobusu są co prawda z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, te obrazki tych autobusów, a jak najbardziej. Dobra, także jak najbardziej to, no nie wiem, co powiedzieć, ale dobra. Także bierzemy z którejś z tych samochodów, o, tego najbardziej miałem wam pokazać też. Dobra, także, dobra, jedziemy. Okej, trochę buguje tronkę.
A, a ciekawe ile mam klatek. Dobra, mam także dwadzieścia albo kilkanaście klatek. Ło, zwaliło mu szybę. Dobra, jak najbardziej ten autobus to jest taki nowoczesny autobus. A też nawet nie wiem, czy to będzie, czy to możecie zauważyć, ale na pewno jak skręcam, to tylne koła też skręca, możecie to zobaczyć. Dobra, tutaj skręcają te tylne koła. Tutaj. Aż tak chyba tego nie widać, nie wiem. Ale na pewno skręca tylne koło. A też jest nawet, tak, ja też nawet pobrałem takiego jednego moda, czyli jest taki mod, który, który też miałem wam pokazać, co prawda moda. Na pewno bierzemy ten samochód. Obojętnie, który taki samochód, na pewno taki, bo dobra, tylko może tą mgłę wyłączę, dobra. Tę gęstość mgły na zero. A co prawda, zobaczmy tutaj ten most. Dobra, także tutaj jest ten most. Dobra, także jedziemy. Dobra, chociaż, dobra, także taka jedna rzecz, bo no nie wiem, co by tu takiego powiedzieć, ale na pewno tutaj, właśnie tutaj mamy taki most. Ło, ale dobra, ale też mam jedno zbugowanie tutaj. Piszę no material, piszę, że bez materiału, że nie ma, co prawda, ale w ogóle nie wiem, co to jest, z czego to jest ta droga. Na pewno z żadnego materiału, bo piszę no material. Ale dobra, wam pokażę, na czym polega ten mod. Czyli na pewno musimy wejść w konfigurację pojazdu i co prawda pisać roof, czyli że na dach. Jest taki akcesoria na dach, ale też za to jest taki maszynowy pistolet, który strzela do pojazdów. Okej, mucha jest na moim ekranie. Dobra, także tak to wygląda. Także no nie wiem, co by tu takiego powiedzieć, ale dobra, na pewno bierzemy jakiś samochód. Co prawda robiłem taki też pościg jeszcze przed filmikiem. Robiłem ten pościg taki, czyli dobra, musimy co prawda zatrzymać ten pojazd, tylko, tylko że mucha mi cały czas tutaj mi przeszkadza na ekranie. Dobra, także na pewno róbmy S C, żeby uciekała, ale że też trochę zniszczy, zniszcz, trzeba zniżyć też pistolet, żeby... Dobra, także można zniżyć pistolet albo podwyższyć. Dobra, trzy, dwa, jeden. Ło! Jeny. Czekaj, czekaj trochę wyżej. O! Ho, ale go rozwaliło. Dobra, teraz także ścigam taki samochód.
Jeny. Dobrze, dobra. Także, tylko że chociaż może inny zrobię pojazd. No na przykład będzie ode mnie uciekał, no nie wiem jaki pojazd, na pewno taki wolniejszy. Wiem, tego vana, furgonetkę postawię. Wiem, co to będzie. Okej, także będzie taki mega scenariusz. Bo co prawda zrobimy S C, żeby uciekałeś. Zobaczmy, jak, jak rozwali vana tę, tę furgonetkę. Wybiłem mu szybę. Dobra, tylko czekaj, trochę by podwyższyć trzeba. Ha, rozwaliłem mu drzwi. Dobra. Dobra, już mucha, już mucha mi uciekła. Gdyby zrobił nagrywanie ekranu, to by nie byłoby widać żadnych much. Owszem, by była mucha na ekranie, ale nie było, nie, nie będzie widać, jakby było nagrywanie ekranu. Znowu mucha mi wlazła. O! Jeny. Chyba zapasowe koło mu zdjąłem. Jeny. A co prawda wam pokażę jakieś miejsce. Tylko zrobię pojazdy. Po prostu i, nie, i dobra. Także bierzemy samochód. No na przykład jakąś taksówkę weźmiemy, czyli ten samochód. I ten, co prawda, samochód, to ten taki. I co prawda pojedźmy na schody, zobaczmy, co tutaj jest. Dobra, tylko trochę mi się, trochę mi się bugo, trochę mi się buguje to zbliżanie mapy i oddalanie. E, dobra, gdzie są te schody? A, tak, no. Chociaż nawet nie tyle, co po schodach pojadę, tylko po prostu po jakichś wybojach. Dobra, to wystarczy chyba pojechać. Czekaj. Ha, no, tutaj. Dobra. Zobaczmy, co prawda wyboje. Jedziemy, jedziemy. Ło! Zobaczcie. Jedziemy także. Ło! Chłopaka mu zdjęła. Także możecie właśnie zasubskrybować mój kanał albo, albo zostawić lajka.